Cześć!
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, co słychać? Pomóc ci?
Okej. Tak, dzięki.
Dobrze, proszę. A Maggie? Co z nią? Zachorowała?
Tak, na przerost ambicji. Bo odkryliśmy, że ona również maczała palce w sprawie kradzieży obrazów, wiesz, z Rayem. Wyszło przypadkiem z nagrania, na którym ją widać i... W każdym razie tak dowiedzieliśmy się, że ona też była wspólniczką Sharon.
Tak, wiedziałam o tym. Wybacz, Moniko, przepraszam, nie było chwili, żeby powiedzieć, nie wiedziałam, jak to zrobić.
Nieważne, spokojnie, to bez znaczenia. I tak bardzo nam w tym wszystkim pomogłaś, Ambar. Powiedziałaś prawdę policji, gdy Ray chciał zrzucić na nas winę z obrazami, tak? Wiem, że nie było ci łatwo. Męczyłaś się. I tym bardziej jesteśmy ci wdzięczni, tak.
Wiele dla mnie zrobiliście, Moniko.
Ale co w tym dziwnego? Jesteśmy rodziną. <laughs>
Dzięki. Dobra, przynieść herbatę? Zjesz coś?
Nie, ja już jadłam, więc chciałam tylko sprawdzić, czy wszystko jest już gotowe dla
Okej.
Dzień dobry.
was. Dzień dobry!
Dzień dobry.
<laughs> Smacznego, tak?
Dziękujemy.
Hej, dzień dobry. Mua.
Dzień dobry.
Okej.
A Pedro?
Nie wiem. O, popatrz, jest.
Cześć.
Hej, Pedro.
Cześć.
Siemanko.
Dzisiaj mają być wyniki castingu, tak?
Tak. Tak, chcę już wiedzieć, czy się dostaliśmy.
Na pewno poszło nam super.
A skąd wiesz?
Nie, nie wiem. Po prostu mam nadzieję, bo myślę, że daliśmy czadu. To była przyjemność móc z wami jeździć. Jesteście wspaniali.
Jesteśmy wspaniali. Ty też jesteś w drużynie.
To fakt. Mnie Pedro ma rację. Bez ciebie nie dalibyśmy rady wystąpić, więc dzięki.
Mm.